Jedna kobieta, jedna misja. By potencjał, z jakim rodzą się dzieci, spotkał się z możliwościami, jakie mogą zapewnić im tylko dorośli. Jeśli chcesz poznać narzędzia i strategie dla rodziców, by wychować kreatywne, przedsiębiorcze i myślące dzieci, to będzie Twój ulubiony podcast. Już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek podcastu Godmother z Waszą prowadzącą. Założycielka firmy i bloga godmother kropka p l, autorka strategii wychowania przedsiębiorczego dziecka, a przede wszystkim żona i mama. Angelika Maria Talaga.
Alternatywne systemy edukacji i nauczania, neuroedukacja. Czy to, aby nie są ryzykowne eksperymenty na dzieciach? Na ten temat porozmawiamy sobie dzisiaj. Jeśli znasz mnie dłużej niż od wczoraj, to wiesz, że proponuję, propaguję, promuję alternatywne systemy i formy nauczania wszelakiego rodzaju. Niemal wszystko, moim zdaniem, będzie lepsze od standardowego, znanego nam wszystkim systemu szkolnego, tego, do którego wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni. I dla niektórych to jest oczywiste, dla niektórych zupełnie nie. Czasami dostaję więc pytania, dlaczego tak uważam? Jeśli powiem, w czym alternatywne systemy są dobre, to ktoś mi odpowie, że no dobrze, no to mają swoje zalety, ale też mają swoje wady, a standardowy system też ma i wady, i zalety. I jakże ja mogę te zalety i wady ważyć na szali i twierdzić, że jedno jest lepsze od drugiego? Mam dwa problemy z odpowiedzią na to dodatkowe pytanie. Ten mój problem jakby ma dwie natury. Po pierwsze, jestem dosyć oczytana w temacie. I to faktycznie jest problem, jeśli chodzi o tłumaczenie komuś mojego punktu widzenia. Z jednej strony jestem oczytana szeroko, czyli sięgam po dziedziny wiedzy tylko troszeczkę skorelowane z tematem, który głównie mnie interesuje, czyli uczę się o genetyce, o antropologii, oczywiście psychologii, socjologii, ekonomii, neurobiologii, historii, filozofii, wszystko, co może rzucić jakiś cień na tą edukację, neuroedukację i tak dalej. Ale też głęboko, czyli w poszczególne dziedziny wgłębiam się bardziej niż było mi, by mi to potencjalnie potrzebne. Na przykład ostatnio analizowałam, w jakim wieku dziecka, jaką możemy użyć moc elektromagnetyczną w neuroobrazowaniu, w funkcjonalnym rezonansie magnetycznym i o ile Tesli można zwiększyć tą moc, żeby to było dla dziecka bezpieczne.
I to właśnie przez to, że jestem tak, nazwijmy to, oczytana, to teza standardowy system szkolny nie jest optymalny dla rozwoju dziecka jest dla, dla mnie tak oczywista, że ciężko mi dobrać argumenty, tak by łatwo to wytłumaczyć obrazowo osobie wątpiącej. No bo mi to się wydaje, jak ktoś w dwa tysiące osiemnastym roku może uważać, że dzwonki na lekcję co czterdzieści pięć minut albo oceny w skali od jeden do pięciu są dobrym pomysłem, a jednak tacy są. Może nawet ty tak uważałeś do tej pory. Mój pierwszy problem to właśnie to, że ja wciąż uczę się, jak nie stosować skrótów myślowych, jak docierać do osób, które widzą kwestię edukacji z innej perspektywy niż moja. Drugi problem natomiast jest taki, że każde postawione w tym temacie pytanie jest z założenia wielowątkowe. No bo pytanie, w czym szkoła jest zła? A masz bardzo dużo wolnego czasu, bo elementy szkoły, które są złe albo które potem dają daleko idące negatywne konsekwencje, to jest tak szeroki wachlarz, że ja nie wiem, od czego zacząć. Jeśli mam zrobić wymieniankę, nawet z założeniem, że nie wymienię wszystkiego, no to i tak po co komu taka wymienianka, skoro warto każdy taki myślnik uargumentować, wytłumaczyć, dlaczego to jest złe, co powoduje, że ta rzecz, ta cecha, na przykład te dzwonki co czterdzieści pięć minut, dlaczego to jest niewskazane. I z powyższych dwóch powodów nie jestem w stanie, odpowiadając na pytanie niektórych z Was, którzy czasem mnie, to, mnie o to proszą, nie jestem w stanie nagrać odcinka pod tytułem Dlaczego szkoła jest zła albo jaki alternatywny system polecam najbardziej, bo dużo by opowiadać, bo każdemu trzeba by było opowiadać inaczej. A dodatkowo myślę, że najlepiej jak potrafiłam to zrobić w tamtym momencie, opowiedziałam o tym w TEDxie drugim, na którym opowiadałam właśnie o tym, co szkoła robi z mózgami dzieci. I oczywiście użyłam tam całą masę skrótów myślowych, za co też nieraz mi się dostało po głowie, bo mi wiele osób zarzucało niewiedzę. Natomiast faktycznie najlepiej jak w tamtym momencie potrafiłam, skondensowałam ten temat tak, żeby przekazać nawet laikowi, co moim zdaniem jest nie tak w szkole. I zrobiłam to w osiemnaście minut, więc kurczę, no nie <laughs> jestem w stanie tego zrobić chyba lepiej nawet dzisiaj. No ale skoro nie jestem w stanie o tym opowiedzieć, zastanawiasz się pewnie, dlaczego was tu wszystkich dziś zebrałam w tym zacnym dwudziestym siódmym odcinku zatem. Bo doszłam do wniosku, że z jednym z tych wszystkich pytań jestem w stanie sobie dzisiaj poradzić. Mianowicie.
Czasem w rozmowach z wątpiącymi o systemach szkolnych pada takie stwierdzenie nauczyciela czy rodzica: okej, to wszystko, co mówisz, jest bardzo ciekawe, część z tego może jest nawet sensowna, ale to wszystko są przecież eksperymenty i domniemania. Ja popieram inicjatywę, fajnie, że się tym, Angelika, zajmujesz, ale ja nie chcę tego testować na własnym dziecku. Nie chcę go posyłać do takiej alternatywnej szkoły. Niech inni testują, a ja poślę moje dziecko do szkoły przez dwieście lat już sprawdzonej. Ja do niej chodziłem, wszyscy znani mi ludzie chodzili i jakoś wyszliśmy na ludzi. A jeśli ten rozmówca mójże jest uszczypliwy, to doda w tym momencie jeszcze: Pani Angeliko, pani przecież też chodziła do normalnej szkoły i proszę zobaczyć, jaka pani mądra wyrosła. Hm? No, bardzo śmieszne doprawdy, tylko że mi przestało być do śmiechu. Nie chce mi się już dłużej słuchać, ani odpowiadać na ten argument, więc powstaje o tym odcinek. I jeśli jesteś po drugiej stronie barykady niż te osoby wątpiące, czyli siedzisz głęboko w alternatywie, na przykład edukujesz domowo dzieci, albo masz dzieci w alternatywnej szkole i ktoś ciebie się pyta, a nie boisz się tak eksperymentować na swoim dziecku? To w takim wypadku możesz mu ten odcinek po prostu wysłać jako odpowiedź. I nie ma za co. Opowiadając o edukacji domowej, alternatywnych systemach takich jak Montessori, edukacja demokratyczna, daltońska, waldorfska czy moja ulubiona dziedzina neuroedukacja, padają takie pytania. No tak, ale na ile to jest zbadane? Bo jeśli to nie jest zbadane wzdłuż i wszerz, no to nie wiadomo, skąd wiadomo, czy to jest lepsze. A gdzie są badania długofalowe? Badania dotyczące mózgu przecież wciąż się rozwijają. I czy nie obawiasz się, że my o tym mózgu wiemy dzisiaj za mało, żeby móc próbować aplikować to naszym drogocennym dzieciom? Brzmi znajomo? Może nawet ty nad tym się zastanawiałeś, bo to są sensowne pytania, jeśli nie ma się głębszej wiedzy. Gdzie by tutaj zacząć, moi drodzy? Po pierwsze, primo. Tak, badania nad mózgiem są niedokończone i będą nadal trwały, ale jeśli to ma być argument na przeczekanie i zaniechanie aplikacji tego, co już wiemy, to ja mam taką propozycję. Może zlikwidujmy też z programu szkolnego fizykę. No, dobrze słyszysz, bo przecież Isaac Newton opisał kiedyś prawo grawitacji. Każdy z nas uczył się o tym prawie w szkole, a potem przyszedł jeden z drugim, Einsteinem, i nagle okazuje się, że prawa newtonowskie nie mają zastosowania na przykład w bardzo małych cząsteczkach i stworzono wtedy kategorię, jaką jest fizyka kwantowa, która bardzo dynamicznie rozwija się dosłownie na naszych oczach.
To co, może z tej okazji, że badania nad fizyką nadal trwają i się rozwijają, to może zaniechajmy korzystania z tej fizyki, dopóki nie będzie skończona i dowiedziona ponad wszelką wątpliwość, bo zaraz się przecież okaże, że kolejne znane i oczywiste nam prawa zostaną zanegowane. A nie, jednak tak nie robimy. Jednak uczymy tych zasad, które już poznaliśmy do tej pory nasze dzieci, nawet ryzykując, że one się mogą zmienić w międzyczasie i wiele z nich się zmieniło, może nie zostało zanegowane, ale ewoluowało, tak jak na przykład właśnie grawitacja. I aplikujemy to z takim powodzeniem, że dzisiaj możesz raczyć się samochodem, pralką, mikrofalówką, mikrofonem, przez który właśnie rozmawiam, energią jądrową, internetem, bo za każdym z tych wynalazków stoi zaaplikowanie dostępnej nam do tej pory wiedzy z dziedziny, jaką jest fizyka. W przypadku neuroedukacji dodatkowo panuje jeszcze taka zasada, przynajmniej ja jako neuroedukator mówię głośno, że ja taką zasadę wyznaję i według niej działam i to jest chyba moja główna zasada działalności, przede wszystkim nie szkodzić. Ja wiele rzeczy mogę Wam polecać. Mogę przedstawiać milion strategii, narzędzi i nie obiecuję, że wszystkie zadziałają i że wszystkie będą na każde dziecko skuteczne. Ale nie polecę czegoś, co potencjalnie mogłoby zaszkodzić. Neuroedukacja również nie pozwoliłaby sobie na stworzenie takich technik, modeli, strategii, zastosowań, które mogłyby potencjalnie negatywnie działać na rozwój i edukację dziecka, które mogłyby cokolwiek hamować na przykład. Dodatkowo nie nadejdzie taka chwila, kiedy już dostatecznie zbadamy mózg i będziemy wiedzieć, że tak, to jest ten moment, kiedy wiemy już, jak mózg działa. Czysta logika na to nie pozwala. Prawa, które opisuje cybernetyka na przykład, żeby dokładnie wyjaśnić działanie jakiegoś tworu, to ten twór wyjaśniający musi być o dwa rzędy wielkości bardziej skomplikowany, a my nasze mózgi próbujemy zrozumieć za pomocą wyłącznie naszych mózgów. Więc jeśli chcemy czekać, no to powodzenia. Po drugie, primo, <laughs> jak mawiali klasycy w kabaretach, albo dla tych wrażliwych secundo, gdzie badania dotyczące alternatyw, pytają wątpiący, gdzie badania dotyczące edukacji domowej? I tu was zaskoczę, bo najwyraźniej nie tylko mnie też szlag trafiał i nie tylko ja byłam ciekawa, i faktycznie dużo osób zaczęło badać te alternatywne podejścia, między innymi edukację domową.
Ale nie usłyszysz o tym zbyt często. Dlaczego? Rodzice, którzy posyłają dzieci do szkoły zwykłej, wiedzą, jak działa normalna szkoła, bo sami tam chodzili. Nie wiedzą, jak działa alternatywa, bo nie mieli z nią styczności, nie interesują się, nie zgłębiają tej wiedzy, nie mają pojęcia o badaniach, że w ogóle istnieją w wielu przypadków, z tym, że jeszcze rodzice mają do tego prawo, bo przecież każdy rodzic jest ekspertem w jakiejś swojej roli, w swojej dziedzinie. Rodzic nie musi być i często nie jest ekspertem od edukacji w sensie stricte. Każdy z Was, słuchaczy, wykonuje jakiś zawód. Ktoś jest stomatologiem, przedsiębiorcą, handlowcem, księgowym, programistą. Znasz się na swojej dziedzinie, masz prawo nie wiedzieć, jakie są badania i masz prawo zadawać czasem nawet drażniące pytania. Ale takie pytania zadają też nauczyciele. I wy zadajecie takie pytania nauczycielom, próbując się ich doradzić, na przykład gdzie po przedszkolu wysłać swoje dziecko i czy poleca taką albo taką szkołę. I wydaje mi się, że nauczyciele mogliby się troszkę bardziej zainteresować tematem, ale bardzo często nauczyciele też znają tylko swój grajdołek, tylko to, jak funkcjonuje zwykła szkoła. Statystyczny nauczyciel nie ma pojęcia, jak działa edukacja domowa tak w praktyce, na czym się opiera Montessori w praktyce, czym się charakteryzuje demokratyczna czy daltońska szkoła. Więc jeśli taki nauczyciel cokolwiek tobie radzi, to pamiętaj, że on się nie wypowiada jako edukator czy fachowiec w tym momencie, tylko jako osoba prywatna, która posiada jakąś swoją własną opinię. I najczęściej ta opinia oparta jest na braku wiedzy, mitach, przypuszczeniach, dowodach anegdotycznych bardzo często, czyli słynne, no ja znam taką panią, co tak miała, więc mm, uważam, że tak to wygląda. Ale znowuż próbując nie być tak surowym wobec nauczycieli, bo przecież oni fachu też uczyli się z profesjonalnie przygotowanych do tego kurikulum na studiach wyższych. I przecież powiecie, że na studiach pedagogicznych uczą o tych alternatywach, że są dedykowane temu całe przedmioty. Jest normalnie w kurikulum studiów wyższych pedagogicznych, czym się charakteryzuje Montessori i tak dalej, i tak dalej. Studenci zdają z tego egzaminy. No niby tak. Ale ja w swojej karierze, <laughs> trochę z ciekawości, zawitałam swego czasu na studiach pedagogicznych, magisterskich i na pytanie, co myśli o edukacji domowej jedna z pań profesor moich, zapytała mnie, ale czy to w Polsce w ogóle jest legalne? A z kolei drugi pan profesor z filozofii akurat twierdził, że dzieci w szkole powinny nosić mundurki. Wszystkie, że to było, powinno być w Polsce narzucone tak, jak jest w innych miejscach, bo to bardzo wspiera edukację. Tymczasem są badania mówiące o czymś dokładnie przeciwnym. Ale ten pan na pewno tych badań nie zna. A co więcej, głosząc taką tezę w ogóle nie pomyślał, żeby sprawdzić to, czy to, co mówi, jest prawdą, ale on zdążył już zainfekować mózgi wielu roczników młodszych pedagogów.
Aczkolwiek w tym momencie muszę przyznać, że mundurki mo potrafią wyglądać naprawdę uroczo. Mieszkam teraz w Londynie od niedawna i jak widzę te dzieci wylewające się ze szkół w mundurkach albo które wchodzą do autobusów, tak wszystkie na raz w mundurkach wyglądające podobnie, to mam wrażenie, że mam wokół siebie same siedziby Hogwartu i że tym małym czarodziejom brakuje tylko różdżek i że zaraz pojedziemy na ulicę Pokątną. Wracając do tematu. Bardzo często na przykład pojawiającym się argumentem przeciwko edukacji domowej jest problem z uspołecznieniem, bo wydaje się, że w normalnej szkole dziecko ma przecież kontakt z rówieśnikami, a w edukacji domowej, jak sama nazwa wskazuje, dziecko siedzi w domu i z tymi rówieśnikami kontaktu nie ma. Racjonalny człowiek albo po prostu rodzic, który ma dziecko w edukacji domowej, powie, że przecież edukacja domowa jest domowa tylko z nazwy, bo takie dziecko jeździ, poznaje, doświadcza znacznie więcej niż dziecko siedzące ciągle w szkole, ciągle z tymi samymi ludźmi i dodatkowo z góry narzuconymi koleżankami i kolegami, a nie takimi, co sobie wybrał, bo ich bardziej lubi. Ale po co mamy rozmawiać nawet racjonalnie, skoro można naprawdę mówić naukowo? Były badania, uwaga, długofalowe, dotyczące edukacji domowej pod kątem właśnie przystosowania społecznego, z których wynika, że dzieci edukowane domowo są lepiej przystosowane w dorosłym życiu do takich kontaktów społecznych w przełożeniu. Mają lepsze stosunki z otoczeniem, lepiej funkcjonujące relacje z rodziną i bliskimi, częściej angażują się w projekty społeczne. Były też, w drugą stronę, badania mówiące o tym, że przebywanie dzieci wśród swoich rówieśników, czyli tak jak to ma miejsce w szkole podstawowej, w przedszkolu w Polsce, przebywanie dziecka wśród rówieśników wtedy, kiedy ich rozumienie zachowań społecznych dopiero się kształtuje, jest bardzo zgubne. W takim zdrowym środowisku, bogatym we wzorce różne społeczne, dziecko uczy się poprawnych zachowań od starszych, a pomaga młodszym i wobec tych młodszych jest z kolei tym odpowiedzialnym, tym autorytetem. Natomiast w patologicznym systemie, w patologicznym z perspektywy uczenia się, dziecko uczy się zachowań społecznych od osób, które mają w tym równie jak on niewielkie doświadczenie, czyli właśnie od swoich rówieśników. Pomyśl, czy to nie przypadkiem w przedszkolu dziecko uczy się pierwszy raz gryźć, pluć, bić? Czy to nie przypadkiem w podstawówce dziecko uczy się przeklinać od rówieśników? No to właśnie dlatego. Bo takie ma wzorce wokół siebie, widzi, że są skuteczne i takie wzorce powiela, modelowanie.
Więc wkurza mnie, że od całej alternatywy wymaga się badań, żeby były długofalowe i nie wiadomo co jeszcze. I oczywiście nie wszystko jest zbadane w tej alternatywie, nie wszystko jest potwierdzone. Edukatorzy podejmują wiele prób na bazie intuicji, wiele prób metodą prób i błędów. Czasami są badania robione tylko na małych grupkach, albo są badania bardzo krótkie. To wszystko jest niedoskonałe. Ale, i tu pojawia się moje po trzecie, czyli po trzecie primo, ultimo. System nauczania, metody nauczania, programy nauczania, te, które znamy, są oparte na mitach, przypuszczeniach oraz intencjonalnie krzywdzących dzisiaj założeniach. Wszystko to, co widzisz w szkole dzisiaj, jest jednym wielkim eksperymentem. Tak, moi drodzy. Pytanie, a gdzie są wasze badania, drodzy zwolennicy standardowej szkoły? Gdzie jest potwierdzenie, że taki system rozwija dzieci i skutecznie uczy potrzebnych umiejętności do życia? Gdzie jest informacja, że warto podzielić wiedzę na przedmioty? Gdzie jest informacja, jak wpływają na, dzie- na dzieci oceny jeden pięć? Gdzie, ja się pytam? Takich badań, nawet fragmentarycznych, nikt nigdy, tworząc system szkolny, nie robił. A jak powstają takie badania, to w dzisiejszych czasach i to zazwyczaj na potwierdzenie, że takie coś nie działa. Na przykład zostało zbadane używanie ocen w skali jeden pięć albo A F, tak jak jest w Stanach, jako formy motywacji czy informacji zwrotnej, tylko po to, żeby z nich dowiedzieć się, że takie motywowanie uczniów jest beznadziejne dla ich rozwoju i motywacji wewnętrznej. Albo inne badanie, zostawianie uczniów, którzy sobie nie radzą, którzy oblali po prostu z jakiegoś przedmiotu, zostawianie ich na kolejny raz w tej samej klasie, okazuje się, że ma to bardzo negatywny wpływ na rozwój tego kiblującego za przeproszeniem dziecka. Szkoła nie pomaga dziecku, które sobie nie radzi, tak żeby sobie radziło. Szkoła daje mu karę na rok, a w efekcie bardzo często na całe życie. A poza tym, kto miałby robić badania sprawdzające, jak i czy taki system miałby się sprawdzić? Przecież nasz system edukacji nie powstał po to, żeby się sprawdzać, żeby edukować dzieci tak, jak my o tym dzisiaj myślimy. Więc po co ktoś miałby badać coś, co jest mu do szczęścia zupełnie niepotrzebne? Ja to wielokrotnie powtarzam, ale czuję, że muszę wciąż o tym mówić, bo wciąż nie jest to wiedza powszechna. Nasz system edukacji powstał w czasach industrialnych, kiedy to Prusy przegrywały wojnę z Napoleonem. Po pierwsze, W nowych, w tamtejszych technologicznie czasach potrzeba było, żeby więcej dzieci niż tylko te uprzywilejowane potrafiły czytać, pisać, liczyć, żeby mogli pracować w fabrykach na przykład skutecznie. Po drugie, żeby wygrać z Napoleonem w końcu potrzeba było lepszej armii, takiej, która będzie żyletą, będzie funkcjonowała dobrze pod rozkazami, ale również żeby byli czytający i piszący, żeby nie byli tylko mięsem armatnim, bo mogą się wtedy bardziej przydać. Po to powstał system szkolny nam dziś znany. Po to są nam dzwonki co czterdzieści pięć minut dla musztry. Po to skupiamy się na wiedzy encyklopedycznej, a nie na umiejętnościach, które miałyby się komukolwiek przydać potem w kierunku rozwoju czy cokolwiek. Po to ławki są ustawione naprzeciwko nauczyciela, który jest z góry, z założenia określony jako autorytet, którego należy słuchać. Nikt nie zbadał, jak taki system działa, czy on wspiera dzieci, czy je motywuje, jak wpływa na ich zdrowie psychiczne. Dzieci dwieście lat temu zostały do tej zupy wrzucone i kolejne pokolenia z trudem w tej zupie pływają. A dzisiaj mi taki jeden z drugim powie bezczelnie, że oni sobie w tym pływaniu nieźle radzą i dobrze im z tym, że się podtapiają. Twoje dziecko bierze w tym momencie udział w naprawdę niezłym żarcie. W dwustuletnim eksperymencie, który wciąż trwa. No ale zaraz, zaraz, skoro eksperyment trwa już dwieście lat, no to chociażby empirycznie z obserwacji możemy coś o nim powiedzieć. No to co my wiemy po tym eksperymencie empirycznym? Wiemy, że dzieci ucząc się od siódmego do osiemnastego roku życia języka angielskiego potrafią wyjść ze szkoły i nadal nie dogadać się po angielsku skutecznie w każdym temacie. Nie potrafią przeczy- przeczytać książki od deski do deski w języku angielskim. Tymczasem w tym samym okresie mogliby się nauczyć, nie wiem, trzech, pięciu, siedmiu języków obcych. Wiemy też, że bardzo powszechny jest w Polsce i nie tylko w Polsce analfabetyzm wtórny i analfabetyzm funkcyjny. Wiemy, że nie pamiętamy dziewięćdziesięciu pięciu treści z lekcji, nie pamiętamy żadnej budowy komórki, faz powstawania wydm, świata przedstawionego w Panie Tadeuszu czy innych niezbędnych do życia treści. Wiemy, że wysokie wyniki w nauce nie mają żadnego przełożenia na radzenie sobie w życiu i na osiągnięcia, takie faktyczne osiągnięcia życiowe. I w końcu wiemy, że nasze dzieci wracają każdego tygodnia ze szkoły do domu z komentarzem: szkoła jest głupia, ale ja się nudziłem. Pani się na mnie uwzięła. Nigdy się tego nie nauczę. Nie zdążę. Czy mogę jutro nie iść do szkoły? Jesteśmy zwolnieni z jednej lekcji, to na dwie się nie opłaca. I to są w miarę neutralne komentarze przy dobrych wiatrach, bo często pojawia się też nienawidzę szkoły. Nienawidzę się uczyć. Nie umiem matematyki, jestem głupi. Pani mi dała trzy, a ja się tak starałem, ćwiczyłem. To jest bez sensu.
Mi krwawi jednocześnie i serce, i oczy, jak to widzę i słyszę. Bo przecież to wszystko, to, co o sobie myśli twoje dziecko przez dziesięć plus lat nauki spędzonych w szkole, to wszystko ma bezpośrednie konsekwencje w tym, jak to dziecko będzie myślało o sobie jako dorosły człowiek. Podsumowując, czy te nowe alternatywy, te nowe propozycje, neuroedukacja, te wszystkie plany daltońskie i tak dalej, czy to jest bardziej sprawdzone i czy to jest bardziej pewne? No nie powiedziałabym. Jest więcej badań mówiących o tym, że te alternatywy są potencjalnie lepsze dla dziecka. Owszem, dlatego ja też je propaguję, ale nikt tobie nie obieca, że ten system pomoże wykształcić określone cechy na pewno, a ten system na pewno nie. Dlatego, że jest zbyt wiele czynników wpływających na siebie nawzajem. Bardzo duży wpływ na wychowanie tych wszystkich cech, na wykształcenie tych wszystkich cech ma konkretny nauczyciel, który to robi. Czasami potrafi być fenomenalny nauczyciel w dennej szkole albo średni nauczyciel w systemowo bardzo ciekawej szkole. Rodzice pełnią ogromną rolę, dlatego ja komunikuję większość swoich rzeczy do rodziców, a nie do systemu oświaty. Nie chcę być ministrem oświaty ani nic z tych rzeczy. Chciałabym, żeby moim przesłaniem w tym odcinku była taka informacja, że tak, alternatywy, te wszystkie nowe metody, systemy są eksperymentem w pewnym sensie, bo nie wiadomo, jak to wpłynie na konkretnie twoje dziecko. Ale zwykła szkoła też jest eksperymentem i też nie wiadomo, jak ostatecznie wpłynie na twoje dziecko. Ale jest jedna bardzo ważna różnica. Alternatywne systemy edukacji, wszystkie te montessori, daltońskie i neuroedukacja i tak dalej, mają założenia, intencje takie, żeby twojemu dziecku pomóc w rozwoju. Skupiają się na tym, czego twoje dziecko może potrzebować, na jego samopoczuciu, zdrowiu psychicznym, na umiejętnościach, osiąganiu celów, na realizowaniu talentów i tak dalej. Tymczasem intencją eksperymentu pod tytułem Pruska szkoła i nasz system edukacji znany nam dzisiaj, powszechny, publiczny, intencją tego eksperymentu jest wychować posłusznych obywateli z podstawową wiedzą encyklopedyczną. Więc jeśli ja mam do wyboru dwa eksperymenty, dwie niepewne rzeczy, to ja skłaniam się ku tej, która przynajmniej ma dobre intencje. Bo tutaj mam większe szanse na to, że moje dziecko wyjdzie na tak zwanych ludzi. I z tym Cię dzisiaj zostawiam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!